Cześć, witam Was serdecznie. Jak widzicie, u mnie już wystrój taki typowo świąteczny. No, zaczynamy ten czas, wchodzimy w ten czas okołoświąteczny, więc nie przejmujcie się, będzie w najbliższym czasie tutaj dużo jajek. Prawdopodobnie również, jeżeli chodzi o wróżby wyboru, no będą jajka po prostu. <laughs> Także tym się nie martwcie, nie przejmujcie, po prostu taki rodzaj dekoracji. I proponuję Wam wróżbę wyboru, o której tak naprawdę często myślę, dlatego że Wy bardzo często o to pytacie w swoich prywatnych pytaniach. To jest jeden z takich koronnych, naczelnych tematów. Bardzo, bardzo ważny. Czy ta relacja to jest relacja karmiczna? Oczywiście nie chodzi tylko o relację jakąś taką miłosną, że tam z kimś wchodzicie w związek, czy to jest jakieś małżeństwo, bo tak naprawdę relacje karmiczne są najczęstszymi z naszych tutaj relacji ziemskich. No i tak naprawdę oczywiście możemy je mieć z każdą osobą, z kimkolwiek, z kimś z rodziny, z przyjacielem, ze współpracownikiem, z jakąś osobą, którą napotykamy gdzieś tam na swojej drodze. Zasadniczo przyjmuje się, że właśnie większość relacji to są relacje o podłożu karmicznym. Są nawet takie teorie, że w zasadzie wszystkie relacje są karmiczne, dlatego że no, nie spotykamy nikogo przypadkiem, spotykamy te osoby po coś, po to, żeby coś właśnie z nimi zrobić, być może coś odpracować, przepracować, uzdrowić w sobie, coś pojąć, coś zrozumieć. Więc z tego punktu widzenia tak naprawdę każda relacja byłaby w jakimś sensie karmiczna. My mówimy tutaj o takich relacjach typowo karmicznych, gdzie rzeczywiście ta karma bardzo mocno jest zaakcentowana, gdzie chodzi o takie naprawdę poważne sprawy, nie jakieś tam, wiecie, takie błahe rzeczy, tylko poważniejsze rzeczy po prostu, takie do przetransformowania nieraz po prostu w przeciągu całego naszego życia, więc takie bardziej tutaj będziemy brać pod uwagę. <clears throat> Dam Wam opcję do wyboru. Trochę mnie wczoraj przewiało na balkonie, bo wydawało mi się, że jest ciepło, ale no nie było aż tak ciepło, więc trochę mam chrypę, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Opcja numer 1, ja może je tutaj postawię, po prostu będziecie mogli je zobaczyć. Opcja numer 2, no oczywiście jajka, tak jak powiedziałam na wstępie. I opcja numer 3. Także teraz sobie pomyślcie po prostu o osobie, <clears throat> o relacji, która Was interesuje. No i zastanówcie się właśnie nad tym wyborem. A najlepiej się nie zastanawiajcie, no bo tutaj najlepiej po prostu wybrać to w sposób intuicyjny, czyli ta opcja, która od razu gdzieś tam przypadła Wam do gustu, wpadła w oko. Tu nie chodzi o takie, wiecie, wizualne podobanie się, tylko po prostu o to, że gdzieś tam Was to przyciągnęło, jak magnesik, o, tak to właśnie powinno wyglądać.
Wy sobie wybierajcie. Ja przypomnę, kochani, ponieważ zostały 4 ostatnie miejsca na rytuał najbliższy, na pełnię księżyca, już 8 kwietnia o godzinie 22. Kto jeszcze chciałby skorzystać z takiego rytuału, jest to oczyszczanie waszej przestrzeni energetycznej, waszych czakr połączone ze wsparciem energetycznym. W tym rytuale odcinamy wszystko to, co nam nie służy, otwieramy się po prostu na nowe energie w naszym życiu. Więc jeżeli ktoś jeszcze miałby taką potrzebę, to oczywiście zapraszam. Decyduję tutaj kolejność zgłoszeń i po prostu wystarczy do mnie napisać maila. Zawsze do mnie kontakt macie w opisie filmu, czyli w każdej sprawie, w jakiej byście się nie chcieli skonsultować, to wystarczy na tego maila po prostu napisać. Kolejna rzecz, ponieważ to czytanie będzie oczywiście czytaniem o charakterze ogólnym, a wiem, że jest duże zainteresowanie, bo dużo osób do mnie pisze, bo mają takie po prostu dziwne jakieś związki, relacje z ludźmi, nie potrafią się z czegoś wyplątać, coś im się wydaje takie, no nazwijmy to podejrzane i właśnie pytają o to, czy relacja jest karmiczna, a jeżeli jest karmiczna, to co należy tutaj w tej relacji przepracować. Więc ja robię również takie czytania. One są obecnie czytaniami promocyjnymi ze względu na po prostu popyt na tego typu czytania. Wtedy zawsze staram się wychodzić naprzeciw waszym potrzebom, prośbom, jakimś waszym propozycjom. Do świąt mamy te czytania w cenie promocyjnej i to jest właśnie sprawdzenie konkretnej relacji. Czyli najlepiej, gdybyście mieli również datę urodzenia tej osoby, którą chcecie tutaj sprawdzić w kontekście waszym, dlatego że wtedy moglibyśmy zrobić również numerologię, czy to numerologię partnerską. Robimy również numerologię tych obciążeń karmicznych, indywidualnych oraz wspólnych. I wtedy możemy zobaczyć po pierwsze, czy faktycznie tam jest jakaś pomiędzy wami karma do odpracowania, a jeśli tak, to możemy po prostu uzyskać odpowiedź, co takiego tutaj w tej relacji trzeba będzie zrobić, no żeby albo tę relację naprawić, jeżeli chcecie ją kontynuować, albo żeby się tak ostatecznie, jak to się mówi, wyswobodzić, bo dużo ludzi pisze właśnie na zasadzie, że po prostu nie są w stanie się od kogoś uwolnić, że chcieliby, ale ta osoba gdzieś tam cały czas jest, albo fizycznie, albo po prostu no niestety gdzieś tam w myślach cały czas się obraca. Często po prostu macie również problem z odejściem z relacji karmicznej. To jest absolutnie na porządku dziennym, bo zasadniczo tego typu relacji nie jest łatwo opuścić, także tu mogą być również tego typu problemy, ale oczywiście nie mówimy tylko o relacjach z waszymi jakimiś partnerami, żonami, mężami.
Mówimy również tak ogólnie, bo to są relacje rodzinne, relacje przyjacielskie, towarzyskie, relacje pracownicze, zawodowe, różny, różny typ relacji i te karmy mogą tam występować. Także te osoby, które pragną uzyskać taką osobistą poradę, sprawdzić swoją konkretną relację z ludźmi, z danym człowiekiem, z daną osobą, relację, w której coś Wam tam, powiedzmy, mówiąc kolokwialnie, nie gra, to oczywiście zapraszam. Obecnie są te czytania w cenie promocyjnej. A teraz przejdziemy sobie już po prostu do tego czytania na relację karmiczną. To jest, pamiętajcie, ogólne czytanie, ale może Wam dać jakieś po prostu wskazówki. Zaczynamy od opcji numer 1. Kto wybrał takie fioletowe jajko? Zobaczmy, co tutaj dla Was. Karta Księżyca, Królowa Kielichów, Czwórka Kielichów. Dobrze. Ok, wiecie co? Ja widzę to przede wszystkim tak. Nie ma tutaj jakichś typowych kart karmicznych. Nie powiedziałabym, że tutaj chodzi konkretnie o jakąś jedną relację. Ja bym powiedziała, że Wy w ogóle możecie mieć problem po prostu w relacjach z ludźmi i że ten problem, brzydko mówiąc, ale leży tutaj właściwie w Was samych, że tu to u Was może pojawić się właśnie taka blokada, to, jakieś problemy, które pojawiają się właśnie w tych relacjach, o których wy myślicie, czy o jednej konkretnej relacji, to wynika po prostu z Was. Co to znaczy z Was? Z Waszego takiego światopoglądu, z Waszej postawy życiowej, z tego, co Wy manifestujecie na zewnątrz. Mamy tutaj przede wszystkim kobietę, więc myślę, że to do pań głównie będzie się odnosiło, chociaż nie tylko, w typie Królowej Kielichów. I Królowa Kielichów, jak zawsze powtarzam, jest osobą bardzo taką empatyczną, nastawioną na ludzi, na pomaganie, na wrażliwość. Jest po prostu uwrażliwiona na potrzeby innych. Niestety, często się mówi o Królowej Kielichów, że ona ma takie tendencje do poświęcania się. Jeżeli jest żoną, matką, no to poświęca się dla rodziny. Może coś robić dla innych, może mieć jakąś pracę taką społeczną, którą wykonuje na rzecz ogółu, czyli gdzieś tam właśnie to poświęcanie się ma troszeczkę we krwi. Jest to osoba, która jeżeli już coś robi, to daje siebie z pełnym zaangażowaniem. Często niestety nie oczekując niczego w zamian. I tu jest, jak to się mówi, pies pogrzebany. Myślę, że tu nie chodzi o to, że jakaś wasza relacja z kimś jest stricte karmiczna i wy czujecie się z tym źle, bo niewątpliwie czujecie się źle. Mamy kartę Księżyca, tu są jakieś lęki, jakieś po prostu stresy, jakieś tajemnice, niemówienie być może o tym, że wam wcale nie jest dobrze w tej sytuacji, no ale czwórka kielichów, czyli przygnębienie, brak radości życia, samotność, takie właśnie przeświadczenie, że nie możecie na nikogo liczyć, kto jest w waszym otoczeniu. Więc tu nie chodzi o to, że jakaś relacja po prostu jest karmiczna i w związku z tą karmą po prostu wy czujecie się źle, ta karma was przytłacza. To nie chodzi o karmę. Tu chodzi o wasz osobisty stosunek, o wasze osobiste podejście. I tak jak mówię, ja to widzę w takiej szerszej skali, czyli nie tylko to są relacje z jedną osobą. Ja myślę, że wy wchodzicie w ten sam schemat z bardzo wieloma różnymi osobami, że zasadniczo takie jest wasze podejście do życia, do ludzi, że zanadto właśnie tutaj siebie dajecie, za bardzo jesteście dla innych, a za mało dla siebie. To też może wynikać z tego, że wy w zasadzie od dzieciństwa nie otrzymywaliście tego, co otrzymać powinniście. Nie było tutaj poczucia bezpieczeństwa, poczucia własnej wartości. O tym może mówić ta karta, to jest pusty grób miłości. I co ta karta oznacza? Czy czasem masz uczucie, że wszyscy chcą coś od ciebie, co prowadzi do tego, że jesteś obarczony problemami innych? Można się poczuć bardzo osamotnionym, kiedy musimy wciąż dbać tylko o potrzeby innych. Ale teraz jest pora postawić siebie na pierwszym miejscu, respektować własne priorytety. Łatwiej powiedzieć niż zrobić, ale musisz tylko nauczyć się bronić i mówić nie. No dokładnie, to jest to, o czym powiedziałam, czyli wy tutaj macie taką lekcję swoją, własną, osobistą do przepracowania, ale to wynika z waszego osobistego podejścia. To nie ma nic wspólnego z sytuacjami o podłożu karmicznym. Ten problem po prostu tkwi głęboko w was. Dlatego macie chwilę ciszy, czyli taką zachętę do wgłębienia się w siebie, w medytację. Spędź chwilę w samotności, odpoczywaj, medytuj, rozmyślaj, bo właśnie w ciszy może do was przyjść ta odpowiedź, ale tutaj jest to dla mnie jasne, czytelne, ewidentne, że tu brakuje po prostu miłości własnej. Nie ma zachowanej równowagi, za dużo dajecie na zewnątrz, za mało jednocześnie inwestując w siebie. Więc jeżeli my w siebie nie inwestujemy, my nie szanujemy naszych granic, no to niestety, ale nie otrzymamy tego z zewnątrz. Więc to jest wasza taka osobista, po prostu wasz osobisty schemat postępowania, wasz osobisty program do przepracowania. Więc to byłaby opcja numer 1. I teraz przechodzimy do opcji numer 2. To był ten ptaszek na jajeczku. I zobaczmy, czy wasza relacja, o której pomyśleliście, jest relacją karmiczną. Czy ta wasza relacja jest relacją karmiczną.
Ja myślę, że po części tak, chociaż to jest też kwestia jakiegoś własnego wyboru, dlatego że u Was widać, że Wy wniknęliście gdzieś w jakieś miejsce, środowisko, weszliście pomiędzy ludzi, którzy nie do końca Wam odpowiadają. Jesteście w miejscu, gdzie nie do końca dobrze się czujecie, gdzie są wiecznie jakieś tarcia, potyczki, musicie się przed kimś, przed czymś bronić, musicie walczyć o swoje prawa. Nie jesteście tutaj respektowani, nie jesteście szanowani, macie po prostu tego dosyć. To widać również w piątce kielichów, że tu, w tym miejscu, czy wśród tych ludzi, gdzie wy jesteście, nie bardzo jest możliwość budowania czegoś konstruktywnego. Tutaj będą wieczne waśnie o przysłowiową miedzę, wiecznie będzie coś na rzeczy, czyli wy nigdy nie będziecie pasować po prostu do tego miejsca. Mamy siódemkę pentakli, więc potrzeba tu jeszcze trochę cierpliwości, abyście mogli z tego miejsca wyjść. Trzeba przygotować sobie, jak to się mówi, ten plan ucieczki, plan wyjścia, plan uwolnienia się, więc jeszcze podejrzewam, że przez najbliższe miesiące będzie Wam trudno. No może też ze względu na kwarantanny, koronawirusy i tym podobne sprawy, bo nie jest to czas po prostu na przeprowadzki, przemieszczania się, odejścia, ale w końcu pójdziecie sobie w swoim własnym kierunku. Myślę, że jest to coś, co może być o podłożu karmicznym, ta cała sytuacja, ponieważ mamy przeszłość. Obecna sytuacja ma swe źródło w przeszłości. Ta przeszłość może oznaczać również poprzednie wcielenia, gdzie z tymi ludźmi, z którymi teraz gdzieś tam jesteście, bo to mogą być związki po prostu, w których wojujecie między sobą. To mogą być po prostu jakieś środowiska zawodowe, to może być rodzina. W przeszłości, czyli w poprzednich wcieleniach, coś was łączyło, co teraz domaga się uzdrowienia po prostu, więc z jednej strony był to jakiś wasz wybór, poszliście dobrowolnie prawdopodobnie do tych miejsc, do tych ludzi, albo poszliście tam dlatego, że okoliczności życiowe was do tego zmusiły, że na dany moment wydawało wam się, że nie macie po prostu innego wyjścia. No i tam poszliście, ale w pewien sposób musieliście się tam znaleźć, ponieważ w tych miejscach, wśród tych ludzi coś było jeszcze do zrobienia. Musieliście po prostu tam, jak to się mówi, postawić taką kropkę nad i. Niektórzy mogli wyjść już z jakiegoś miejsca, ale po jakimś czasie tam wrócić, czyli mieć takie wrażenie, że nastąpiło zapętlenie, że nastąpiło tutaj takie błędne koło, że już skądś uciekliście, na przykład z domu rodzinnego, w którym wam się nie układało dobrze, ale po jakimś czasie musieliście tam wrócić, bo coś było niedokończone albo okoliczności życiowe tak się poukładały, że trzeba było tam po prostu coś jeszcze zrobić, coś jeszcze dokończyć. I też ta karta nie jest bez bez przyczyny, ponieważ jest to karta numer 13, a jak wiecie, trzynastka również jest liczbą karmiczną, oznacza tak zwaną karmę pracy, więc Wy możecie sobie poczytać na temat karmy pracy, możecie sobie poczytać w internecie, znajdziecie wiele informacji. No i zobaczcie, tutaj mamy taki obrazek jak z filmu po prostu Uciekająca panna młoda. Komuś nie podoba się w danym miejscu, ktoś ucieka. I co to oznacza? Jaka jest tutaj ta lekcja dla Was do przepracowania? To jest karta wędrówka przez lasy. Być może czujesz, że wepchnięto cię w jakąś sytuację, w której już dłużej nie chcesz być. Nie miej poczucia winy, jeśli zaproponujesz inną drogę i udasz się w poszukiwaniu nowych możliwości. Idź za swoim sercem. Może potrzeba ci odrobinkę odwagi do przeprowadzenia upragnionych zmian, ale to jest właśnie ten czas, by rozważyć wszystkie dostępne ci opcje. Także tu wy już musicie przygotować właśnie ten plan odwrotu, plan ucieczki. Zostaliście właśnie wtłoczeni w tryby jakiejś takiej machiny i może wam się wydawać, że wy tutaj nic nie możecie zrobić, że to wszystko dzieje się jakby bez waszej woli, ale jak najbardziej jesteście w stanie po prostu z tego się wyrwać, po prostu odejść już z tych miejsc. Tam tak naprawdę to, co miało zostać zrobione, już się kończy. Już za chwilę będziecie wolni, będziecie mogli pójść dokąd chcecie i kreować na nowo swoją rzeczywistość. I opcja numer 3, kto sobie wybrał, czyli takie białe jajeczko w kwiatki. Zobaczmy, co tutaj dla Was, czy Wasza relacja jest relacją karmiczną. Czy Wasza relacja jest relacją karmiczną? Ja bym powiedziała w ten sposób. Ja tutaj widzę po prostu Was jako jednostki, Waszą osobistą pracę. Ja Was widzę w oderwaniu od wszelkich relacji. To tak jakby relacje, które macie, były takim wątkiem pobocznym. Czyli nie chodzi tutaj de facto o samą tą relację. Ta największa karma jakby, największa praca jest do przepracowania samemu ze sobą. Bo mamy kartę arcykapłanki, zyskujecie mądrość wewnętrzną, na pewno rozwijacie się w jakiś sposób duchowo, na pewno coś w tym kierunku robicie, żeby właśnie dążyć do osobistego rozwoju. Jest ósemka pentakli, czyli tutaj z takim pełnym zaangażowaniem jest tu jakiś uporządkowany plan, coś macie z góry jakby zaplanowane, jak chcecie to zrobić. Być może Wam gdzieś tam na przeszkodzie stoją inni ludzie i dlatego upatrujecie w tym jakichś naleciałości karmicznych. Być może nawet są tam jakieś karmiczne zależności, ale tu mi się pokazuje, że to nie jest tak naprawdę takie istotne, bo najistotniejsze jest to, co wy robicie sami na własnym gruncie. Wy wiecie doskonale o tym, że nawet jeżeli są jakieś obciążenia karmiczne, to praca własna, czy już sama świadomość występowania danej karmy może nas od konieczności jej takiego faktycznego przepracowywania uwolnić. Czyli tutaj wy zyskujecie właśnie tę głębszą świadomość, bo tu nie chodzi o to, że my musimy fizycznie przerobić karmę, my mamy po prostu pojąć lekcję. Jeżeli ta lekcja zostanie przez nas przyswojona nawet teoretycznie, to może się okazać to wystarczające. Ja po prostu widzę tutaj u Was, że Wam może być ciężko z powodu takiego, że macie kartę pustelnika, że to jest tak de facto samotna ścieżka, że tam nie ma nikogo, kto mógłby Was wesprzeć na tej ścieżce. I w związku z tym Wy często macie wątpliwości, możecie mylić drogę, może Wam się wydawać, że to w ogóle źle się do tego zabieracie, że nie tak powinno się to robić, że gdzieś tam już się zgubiliście, że nie ma nikogo, kto byłby Wam w stanie tutaj pomóc. Ale Wy właśnie stoicie przed wielką szansą. Ten rozwój duchowy to jest sprawa bardzo indywidualna, to jest nasza osobista ścieżka. Tutaj nawet jeżeli są jakieś osoby, które nam pomagają w tym rozwoju duchowym, czy to nawet jacyś nasi przewodnicy, jacyś nasi nauczyciele duchowi, doradcy duchowi, to i tak my musimy tutaj być troszeczkę tacy samodzielni, musimy być indywidualistami. I wy stoicie przed wielką szansą, otwierają się przed tobą wielkie szanse, skorzystaj z nich. Więc ja myślę, że tutaj nie ma się co przejmować tymi relacjami, które dookoła was są. Tam nawet mogą być jakieś karmy, ale nie pokazuje mi się to tutaj jako bardzo jakieś trudne do pokonania, jako jakieś bardzo wyraziste, co oznacza, że to jest jakby kwestia drugorzędna, bo wy jakby już większość rzeczy robicie po prostu we własnym zakresie, taką mądrość zdobywacie po prostu w samotności, pracując nad sobą, że wy bardziej tutaj musicie po prostu skłonić się ku waszemu wnętrzu, a nie szukać wyjaśnienia gdzieś tam w sytuacjach na zewnątrz. I tutaj mamy jeszcze kartę dla was. To jest ważne, co tutaj trzeba zrobić w waszej sytuacji. To jest karta Róża Północy. Ona mówi o wierze w siebie, o słuchaniu siebie. Są chwile, w których musisz się zatrzymać i spróbować zrozumieć, w jakim punkcie twojej osobistej drogi się znalazłeś. Tutaj nie ma miejsca na smutek. Wszystko, czego potrzebujesz, to cel, projekt, który musisz powołać do życia i spróbować zrealizować. Może być koniecznym sięgnięcie po techniki medytacji i wizualizacji, by uspokoić duszę i otrzymać pomoc. Więc ja myślę, że wy tutaj mogliście się troszeczkę w tej waszej drodze zagubić. Tak jakbyście po prostu szli, szli, szli w jakimś tam określonym kierunku i nagle znaleźli się na rozstaju dróg i nie wiecie co dalej, gdzie tam zrobić swój kolejny krok. Więc tu trzeba się na chwilę zatrzymać, trzeba się zastanowić, trzeba ogarnąć ten chaos, trzeba po prostu Sporządzić jakiś plan działania, zwrócić się do swojego wnętrza, bo tu właśnie, tak jak powiedziałam, ta wasza droga odbywa się w samotności. I często właśnie osoby, które rozwijają się duchowo, które coś tutaj działają z duchowością, ze swoim własnym rozwojem wewnętrznym, mają takie etapy, gdzie dopada ich zniechęcenie, jakiś rodzaj zniecierpliwienia, jakiś rodzaj zastanawiania się, wątpliwości, co dalej, w którym kierunku podążyć. Ponieważ w tym rozwoju duchowym często jest tak, że robimy jeden krok do przodu, dwa kroki do tyłu, ale to jest potrzebne. Czasami ta retrospekcja, czyli te dwa kroki do tyłu są potrzebne, bo coś tam jeszcze zostało niezrobione, nieprzepracowane, nieuzdrowione. I to nas blokuje, to powoduje, że nie możemy ruszyć dalej. Więc ja myślę, że u Was warto właśnie zrobić taki wgląd w siebie i taką swoistą retrospekcję, trochę się cofnąć do tego na przykład, nad czym pracowaliście jeszcze rok temu, co wtedy wydawało Wam się barierą nie do przeskoczenia i dopiero z tej perspektywy czasu zobaczycie, jak daleko poszliście do przodu w swoim osobistym rozwoju. Więc ja tutaj nawet nie to, że nie widzę Waszej relacji, o której pomyśleliście jako relację karmiczną, bo tak naprawdę tu się żadna relacja w tych kartach nie pokazała. Karty chciały pokazać coś innego. Karty chciały wskazać na to, że Wy jesteście kluczem, Wy jesteście odpowiedzią do Waszej zagadki. No zresztą arcykapłanka to jest karta, która mówi o tajemnicy, która mówi, ha, ja Ci nie powiem, Ty sam musisz do tego dojść, Ty sama musisz na to wpaść. Więc tutaj jakby zachęca Was to po prostu do poszukania wewnątrz siebie. Także tak to wygląda dla opcji numer 3. Jeżeli dla kogoś ten przekaz okazał się niewystarczający i potrzebuje właśnie takiego osobistego wglądu, potrzebuje osobistej porady, no to oczywiście Was zapraszam. A ja dziękuję Wam za uwagę, pozdrawiam Was gorąco, do zobaczenia, do usłyszenia.